Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Sprawdzam tak, wiecie. Witam, witam i pozdrawiam. Chodzę tu sobie teraz. Jechałem sobie tutaj z drogi. No i wiecie, tu jest las z jednej strony. Z tej strony też są lasy. Zaczynają się i to tam się ciągną, het, het. <laughs> W każdym razie idziemy tu do lasu. Tu gdzieś weźmiemy woreczki. Zaczniemy coś zbierać powolutku. Ja się tu przyglądnę, jak to tak wygląda w ogóle. No tu już widzę, tutaj na wjeździe jest dużo śmieci. Ale idziemy w tym rowem tutaj zobaczyć, jak te papy tutaj wyglądają. Masakra. Patrzcie. Wiadra. Opony. Opony nie będziemy dźwigać, no. Zobaczcie. Tam jakaś fajna buteleczka jest. O. I pójdziemy tam sobie. Tu pochodzimy. No na razie nie biorę worków, tylko rozejrzę się po prostu tylko chwilę, a potem wejdziemy tu po prostu do lasu. Tam jest taka łąka, potem znowu las. No i to tak, ale idziemy po tą buteleczkę. Zobaczymy, co to jest. Czy to jest jakaś taka insza, że tak powiem. Ej, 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 zaraz sprawdzimy. Bo widzę te zapięcie, wiecie. Jak jest takie zapięcie, a to co to jest? O, chyba łyskacz był pity. Zaraz sprawdzimy. Jest tu jakiś napis? Ja nie wiem, chyba nie ma. A jest tu coś. Dobra, muszę rękawiczki ubrać. <laughs> Dobra, idę teraz. Rękawiczki ubiorę i sprawdzimy, co to jest w ogóle. Powiem wam tak. To, widzicie? To jest Johnnie Walker. <laughs> O, szklanka taka. Nieuszkodzona nawet. A to jest toruńskie wódki gatunkowe. 1884 rok zaczęli produkować chyba tak. Jest herb. Tu jest też data. Toruńska tradycja. Nie wiem, czy to jest stara butelka, czy to jest jakaś nowsza. Z tym zapięciem to myślę, że będzie jakaś chyba starsza. Nie ma daty.
Chociaż 0,09 tu jest, czy 0,8, to może będzie 2008? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, ja to pakuję <laughs> do samochodu. Może ktoś zbiera takie i takiej nie ma. <laughs> Dobra, a my idziemy po prostu jeszcze tutaj pospacerować troszkę. Wezmę worek, siatę może jakąś, no tak pospacerujemy, zobaczymy, co dzisiaj pada. Zobaczymy, co uda nam się po drodze jakieś może inne artefakty znaleźć. A przy okazji coś posprzątamy, tak? Musimy tutaj ten zacząć, to wszystko tu sprzątać. O Boże, nie wiem, czy dam rady. Kiedy to ja mam wszystko tu posprzątać, to nie wiem, ale troszkę coś nazbieramy dzisiaj tak po spokojności. <clears throat> Dobra, no to co? Zaczynamy <laughs> sprzątanie. Ale wpierw tym rowem się przejdziemy, zobaczymy, jak to tam wygląda. Powiem wam, <laughs> ja nie wiem, od czego mam zacząć, no. Normalnie, no nie wiem, no. Po prostu tu jest jeden wielki śmietnik, no. Patrzcie, to jest przysypane. Ale jest. Tu się chciałem schylać, wiecie, żeby coś posprzątać. A to tu jest przysypane po prostu. Śmieci są przysypane, no. O, widzicie. Takie śmieci przysypane. Zobaczcie. Zobaczcie. To jest jeden wielki śmietnik tu. Tego nie widać. A nawet białe siodełko jest. I tu te śmieci się ciągną, powiem wam. I ciągną. <laughs> Ja po prostu nie wiem, gdzie, co mam zacząć sprzątać. Tu jest tyle ogrom tego. Zaraz pójdziecie ze mną na drugą stronę. O, czy to w ogóle da się posprzątać? Ja już nie wiem, po prostu ręce opadają. Tu są jakieś papy, łóżka. O co tu chodzi w tym wszystkim? Tam ile jest butelek śmieci. Chodźcie na drugą stronę, chcecie zobaczyć. Co? Czy nie chcecie <laughs> zobaczyć? Czy nie chcecie? Nie chcecie? Zobaczcie. <clears throat> Ale ja wam pokażę. No. Nawet jest coś takiego. A co to jest, to ja nie mam pojęcia. O. Jakaś chyba z lampki. Lampka jakaś to jest. Ja, lampka.
No nic, będziemy od początku zaczęli. Tam jak wjechaliśmy do lasu, tam musimy zacząć od początku chyba. No bo to nie ma sensu po prostu tutaj cokolwiek robić, no. Tu by trzeba było, ja nie wiem, znowu tyle ludzi. Bo odechciało mi się. Ja myślałem, że wiecie, no trochę butelek wpadnie, wiecie, takich jakichś tego. Normalnie mi się odechciało. Odechciało mi się. Czasami po prostu mnie to wszystko przeraża. Nie wiem jak was, ale po prostu idziemy tu. Dobra. Jeszcze się przejdziemy kawałek. O, kabel jest. Stawiamy na pełny, czy... Nie wiem, czy jest pełny, czy pusty. To jest jakiś antenowy. Tego nie będę obrabiał. <laughs> Nie ma takiej opcji żadnej. Dobra. Tu. Tam są jakieś kable, ale już obrane raczej. Wszystko. Czekaj, ale a jakie tu jest błoto. Ło. Zaraz zobaczymy. Jasne, że obrane. Oczywiście, że tak. Tu też w reklamówce obrane. Tam są też jakieś po ekorolniku chyba. Nawozy. Ale dobra, idziemy dalej. A to jest te miejsce, które tu jest, to jest Imielin, kończy się i zaczynają się Lędziny. I widzicie, tu jest pole. No i tam dalej są lasy znowu. <laughs> Lasy, lasy, a wokoło same brudasy. Zobaczcie. No nic, pójdziemy do samochodu, albo wejdziemy w ten las tam jeszcze zobaczyć, tak? Może w lesie coś posprzątamy, nie na tych obrzeżach. By trzeba było armię ludzi po prostu, <laughs> żeby to jakoś ogarnąć. Dobra, to ja idę do lasu. Wejdę tutaj do tego lasu. Tam nie idziemy. Wejdziemy tu. I po prostu spróbujemy trochę plastikowych butelek, żeby ciężkie dzisiaj nie było. Zaczyna padać coraz mocniej. Plastikowych butelek po prostu spróbujemy pozbierać, tak? Tu w lesie. No idziemy, zobaczymy jak długo to zetrwa. <laughs> No ja cię kręcę. Niesamowite, powiem wam. To jest, no na polu nawet czysto, powiem wam, tutaj jest. Na polu tak, ale tu po bokach to jest katastrofa po prostu. Bomba ekologiczna.
Ach. Dobra, już was nie będę przerażał. <laughs> Idziemy tam. <laughs> Idziemy tam. Ja normalnie ręce mi opadły. No nie wiem, dobra, mówię, że mam woreczek i bierzemy ten jeden woreczek po prostu z lasu, wyciągniemy nie z tego pobocza, bo tu by musiał się z kimś umówić, żeby to jakoś to spróbować, przynajmniej, wiecie, do worków popakować i tam przy drodze gdzieś wynieść i zostawić, żeby przyjechali po to, bo tego jest strasznie dużo. Ech, dobra, idziemy w głąb, zobaczymy, co tam się dzieje. Ech, powiem wam tak, <laughs> co tu się dzieje, tak? No po prostu idę i cały czas się sylam, cały czas zbieram śmieci. Tak powiem. O, w ten sposób. Po prostu jest wszystko totalnie zaśmiecone. Straszne, ale prawdziwe. Ja. Po prostu gdzie by człowiek nie spojrzał, tam są śmieci. A wiecie co? Biorę też te szklane, wiecie, niektóre wezmę, tylko żeby nie były pełne ziemi. Po prostu naładujemy, zostawimy tam, gdzie samochód stoi. Nie będę tego brał, segregował i na przok wyjechać z tym, po prostu tu jest tego za dużo. A wiem, że tu przyjadę, żeby tu pozbierać to po prostu. Ja pierdzielę. Co to tu jest? Ciach. Jest wszystko. To muszę to wyciągnąć. O. O. Coś tu było kiedyś. Ale co to było? Nie mam pojęcia. No patrzcie, ile tu plastików. A tam, jak tam pójdziemy, to... Dobra, napełnimy to raz, dwa. I tak jak mówię, worek do woreczka. Patrzcie, ładny kwiatuszek. <laughs> Zobaczcie, jak rosną. Koło butelki plastikowej. Koło tych śmieciów.
No nic. Idziemy w tamtym kierunku, napełnimy ten worek. Zostawimy go tam przy tym wjeździe. Znowu przyjedziemy, znowu załadujemy. Dzisiaj nie mam ochoty na dwa worki. Wystarczy jeden. Jak dla mnie to dzisiaj wystarczy jeden. Jeden nazbieram cały. A następnym razem przyjadę, to zrobimy dwa worki. No i tak po kolei, wiecie, a potem to zgłoszę, żeby to wzięli po prostu. Tylko nie wiem, czy do Lędzin, czy do Imielina. <laughs> Bo tu jest gdzieś granica. Dobra, lecimy za resem. A, straszne to jest. Powiem wam, chodzę, kręcę się po tym lesie. I tu, i tu, i tu, i tu. I tak wchodzę sobie. No i zbieram cały czas. Żeby tyle grzybów było, co tych śmieci. Patrzcie, już mam to ponad pół wora jest. A ile to zrobiłem? Boże. A gdzie tam jeszcze? Tu by trzeba było naprawdę spędzić długo, długo. Ale wiecie, jak się wezmę za to, to myślę, że to... Tylko nie wiem, czy zdążę przed zimą, jak to zarośnie, czy tu będę mógł wejść. Spróbujemy, a tam mówię, tam muszę z kimś przyjechać po prostu, żeby to pakować, bo tam jest tyle roboty, że czasami po prostu ciężko ogarnąć samemu, no. Ciężko. Zresztą widzieliście te butelki, co wyciągałem, to też było ciężko tam ogarnąć. Jeszcze tam plastiki, folioki są. Ja mam tyle miejsc tutaj do sprzątania, że to jest po prostu niemożliwe. Ha! Jak można tak zasypić po prostu te okolice? Dobra. <laughs> Powiem wam tak. Pierwsza zwrotna o pucha. <laughs> 9 groszy. A zapłacili 9 groszy. No super, no. Dobra. Lecimy dalej. Bierzemy ten wór i sprzątamy. Tego nie da rady wziąć. Trzeba było mieć jakiś, patrzcie, beton, widzicie? Jakiś młotek czy coś, żeby to rozkuć. A pierdziele. Zaprawę, prawie pełny zaprawy, zobaczcie. Betonu. Ale to nic. No lecimy dalej, te folioki, butelki. Lecimy tam. Tam już jest, patrzcie, widzicie? Czysto. Ale tylko do jakiegoś, tam do takiego rowu, a potem za rowem już <laughs> śmieci są. <laughs> No tak to wygląda. No dobra, lecimy dalej.
Powiem wam, że już tego nie wezmę, bo już mam praktycznie, jeszcze dokoptuję trochę i ciężkie, już się rozwala. Worek. I już prawie cały, jeszcze dokoptuję trochę plastików. To jest koniec. Nie ma szans, żeby tu cokolwiek wziąć. Tam jakieś pojemniki w drzewach. Patrzcie, ile tu jest syfu. Straszne to jest. No dobra. Tam dalej to jest zresztą. Zaczyna coraz mocniej padać. No jeszcze pozbieramy co możemy i uciekamy stąd. No to co? Wyszliśmy tu stąd. Zobaczcie. <laughs> Zobaczcie. Po prostu ja tu nie mam szans, żeby coś sadzić. Po prostu jest taki syf tu. Niech sobie to tu leży na widoku. Może jak ktoś będzie przejeżdżał ze służb miejskich oczyszczania, no to może to weźmie, a jak nie, no to zgłoszę to, jak będzie więcej tych worków, po prostu i tu przyjadą. No ale to muszę jeszcze zbierać, no. Ale wiecie, ja mam... Przepraszam. Jakaś mucha mi tu wpadła. Ja mam tylko jedne plecy. <laughs> I na dzisiaj mi to wystarczy. Znaczy, najwyżej następnym razem może z dwa worki. Choćby po jednym takim pełnym, dużym worku stąd wynieść to naprawdę. Ale nie wiem, ile tych worków będzie. Będzie dużo, tak powiem. No i niech czekają na swoją kolej, po prostu to musiałem wyrzucić, bo jest uszkodzona tutaj, jednak okazało się, widzicie, jest uszczerbione. To nie ma sensu brać w ogóle. Dobra, niech to tu leży. To też będę musiał tu przyjechać, worek tu wziąć i wszystko tu pozbierać. I z tego rowu tu troszkę też tu pozbierać. To tu będzie worek, tak jak nic. Jak tu, tylko to, ten kawałek tutaj. Tu pozbieramy następnym razem, znowu będzie worek. No i drugi worek zrobimy, jak przyjedziemy, to zrobimy znowu tu w lesie, tak? Tu na początku pozbieramy to tutaj. Bo tam skończyłem, bo już po prostu już nie miałem gdzie tego wziąć. Chociaż worki mam, ale już mi starczy. Po spokojności, bo to nie ma sensu. No dobra, no to dzisiaj taki odcineczek będzie, wiecie. Nie wiem, czy krótki wyjdzie, czy nie. Po prostu nic się nie dzieje ciekawego, oprócz tego, że śmieciuchów full. <laughs> A to naprawdę powinno ludzi interesować takie rzeczy. To są ciekawe rzeczy. A nie, że ktoś tam po nago w skarpetkach lata na plaży. Ale trudno. Każdy ma swoje, wiecie, zapatrywania na różne kanały. No to dobra, no do następnego. Trzymajcie się, jak się wam podobało, to subskrybujcie oczywiście to, co robię, bo te śmieciuchy to mi się też nie podobają. <laughs> Ale jeżeli wiecie, będzie nas więcej, no to myślę, że jakoś ogarniemy tą Polskę, tak? Może nie wszędzie i nie wszystko, ale przynajmniej częściowo będzie czyściej. Chciałbym, no myślę, że wy też byście chcieli, żeby było czysto. Pospacerować przez ten les. A, trudno, ja jadę do domu, zostawiam ten jeden worek, zaczyna coraz mocniej padać. Zobaczcie na samochód. No i uciekamy. Dobra. To do następnego, pa pa.